Skąd się wziął w ogóle pomysł na wykonywanie takich mieszanek betonowych? Zjawisko pękania betonu jest znane od dawna, dlatego starano się przeciwdziałać mu przy pomocy różnych środków pierwszej kolejności, środków ropopochodnych, dokładniej mówiąc mas chemii organicznej, które niestety nie cechują się długotrwałością efektu naprawy. W związku z tym skierowano uwagę na tak zwane procesy krystalizacji, które następują naturalnie w przyrodzie i naukowcy postarali się o to, by wykorzystać je poprzez przyspieszenie także w przemyśle, czy też mówiąc dokładniej w hydrotechnice. Celem badań było nie blokowanie wody w strukturach betonowych, ponieważ blokady na bazie chemii organicznej z czasem ulegają degradacji, tak jak powiedziałem, więc postanowiono stworzyć takie masy, które będą tę wodę asymilować w strukturach betonowych i po prostu wiązać je ze sobą, co ma miejsce w przyrodzie, na przykład w skałach, gdzie woda jest po prostu skrystalizowana. Dzięki temu, że stworzono przyspieszacze takiego procesu, które są de facto dzisiejszymi zaprawami NCT, osiągnięto spektakularne skutki o kilkaset procent lepsze, czyli wykazujące znacznie większą wydajność w przeciwdziałaniu zawilgoceniom, w izolowaniu struktur betonowych od wody, niż na przykład w bardzo znanej i popularnej technice iniekcji chemicznej.